W latach trzydziestych dwudziestego wieku Dolny Śląsk stał się jednym z kluczowych regionów dla trzeciej Rzeszy. Był blisko granicy z Polską i Czechosłowacją. Strategicznie położony, pełen fabryk, kopalń i rezerw ludzi, których można było wykorzystać dla gospodarki wojennej. W tej układance także pałace i dawne rezydencje zaczęły nabierać nowego znaczenia. Nie jako siedziby arystokratów, ale jako narzędzia propagandy i zaplecze dla realizacji nowego porządku. Mokrzeszowski pałac, stojący cicho na uboczu, był dla nazistów miejscem idealnym. Z dala od dużych miast, a jednocześnie blisko głównych szlaków komunikacyjnych. Z pałacu można było zrobić coś więcej niż muzeum przeszłości. Można było nadać mu rolę przyszłości, którą Trzecia Rzesza planowała dla Europy. Miejscowi zapamiętali te dni jako moment nagłej zmiany. Najpierw pojawiły się samochody z urzędnikami w szarych płaszczach, potem ciężarówki z wyposażeniem. Żołnierze i technicy przechadzali się po korytarzach, mierząc pomieszczenia, notując w zeszytach, stukając obcasami po marmurowych posadzkach. Pałac został zamknięty dla wioski. Nikt nie mógł się zbliżać, a wokół pojawiły się patrole. Od tej pory mówiono w Świdnicy, to nie jest już pałac, to instytucja Rzeszy. Z dnia na dzień zmieniała się jego tożsamość. Portrety dawnych właścicieli zniknęły ze ścian. W ich miejsce zawisły godła ze swastykami, portrety Hitlera i flagi N S D A P. W salach balowych ustawiono rzędy biurek i archiwa. W dawnych sypialniach pojawiły się łóżka dla urzędników i wychowawczyń. Każde pomieszczenie otrzymało nową funkcję. Historia pałacu została wyparta, a jego wnętrza podporządkowane ideologii. Nazistowska administracja widziała w pałacu coś więcej niż tylko budynek. Był on częścią projektu Lebensborn, czyli programu, który miał wspierać rasowo czyste kobiety w rodzeniu i wychowywaniu dzieci dla Rzeszy. Idea ta, podszyta pseudonauką i fanatyzmem, wymagała miejsc odizolowanych, bezpiecznych, otoczonych aurą prestiżu i germańskiej tradycji. Pałac w Mokrzeszowie wpisywał się w tę wizję idealnie. To, co dla mieszkańców było milczeniem i tajemnicą, dla nazistów stało się narzędziem. Mury, które przez wieki słyszały język polski, czeski i niemiecki, teraz musiały powtarzać język jednej ideologii.
Wieś patrzyła na to wszystko z mieszaniną lęku i ciekawości. Rolnicy mijali żołnierzy w drodze na pola. Kobiety słyszały echo niemieckich komend niosących się z placowego dziedzińca. Dzieci, które kiedyś opowiadały o duchach w oknach, teraz widziały tam sylwetki młodych kobiet w mundurach organizacji nazistowskich. Niektórzy mieszkańcy próbowali zbliżyć się do pałacu, zaoferować pracę, sprzedać jedzenie czy opał, ale większość trzymała dystans. Panowało przekonanie, że za murami dzieje się coś, o czym lepiej nie wiedzieć. Ludzie rozumieli, że ciekawość może kosztować życie. Nazistowskie przejęcie pałacu było czymś więcej niż zmianą właściciela. Było symbolicznym aktem przemocy wobec historii i miejsca. Budowla, która przez stulecia należała do różnych rodów, stała się narzędziem państwa totalitarnego. Krzyże maltańskie wyryte w zdobienia, świadectwo dawnych powiązań z zakonem kawalerów maltańskich, zostały zakryte lub zignorowane. Naziści nie potrzebowali tej symboliki. Pałac nie miał być pomnikiem tradycji, ale laboratorium przyszłości, w którym tworzono nowe życie podporządkowane ideologii. W całej wsi narastało milczenie. Ludzie przestali mówić o pałacu głośno. Jeśli ktoś pytał, co się tam dzieje, odpowiadano wymijająco. To nie nasza sprawa. Była to cisza podszyta strachem, ale i intuicją, że dzieje się coś, co zostawi ślad na pokolenia.